Ben, witam wszystkich, witam, witam. Dzisiaj robię streama godzinnego o godzinie 16. Od tego zacząć. 2. Sorry za to, że nie ogarnąłem wam pozdrowień, bo jeszcze nie wpłynęły mi na koncie, po pierwsze, a po drugie miałem awarię telefonu swojego z kamerą. Dlatego wszystko to się obsuwa, ale nie o to się nie musi martwić. Wystarczy, że jutro po pracy ogarnę wam te pozdrowienia. Nie martwcie się, że was oszukuję czy coś, bo już na pewno pomyślicie, o, tak ja oszukuję, ja wpłaciłem te pozdrowienia, a tu takie oszukuję. Nie, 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 nie umiem w tym sensie. Po prostu, tak jak mówię, no wyszło nie jak powinno wyjść. Nie w tą stronę, ale takie życie. To jest elektronika. Ja do tego nic nie mam wspólnego, żeby coś przyspieszyć czy coś zrobić. To jest sprzęt tego typu. O godzinie 16 dzisiaj robię streama, godzinnego streama dla was. Tego mam fajne tematy. Tego nie macie się o to, co i jak. Dowiecie się, jakie tematy dzisiaj narzucę. Bardzo fajne, ciekawe. A serwisa baby, jak się mówi. No i musicie po prostu czekać na to. Bęc.